Avec plaisir! Bez wydechu tym lepiej. <laughs> Przypomniała mi się taka anegdota.
No. <laughs> Już czekamy z niecierpliwością.
<laughs> Słuchaj. <laughs> No słuchaj, bo przyjechała kiedyś do mnie Volvo X C sześćdziesiąt A W D.
Mhm. Mhm.
Coś tam zrobić, nie? W samochodzie, tam typu olej wymienić, czy tam coś, jakaś obsługa może, czy coś. No ja tam, wiesz, to tak jakaś y, pani była, no to wiesz, jak widzę kobietę, to zagadam. No i zagajam, nie? Że tamten, no i pani mówi, no i pani mówi, nie?
Hej, Lalu.
Że w tym samochodzie to ona najbardziej, to wszystko to jest w ogóle nieważne, ona najbardziej ceni sobie ten napęd na cztery koła. Mówi, proszę pana, to jest taka rewelacja, w zimie ona czuje, że ten samochód z każdej opresji ją wyciąga, nie? No i dobrze, no, no mówię, no tak, no wspaniała sprawa, cztery, mówię, napęd, no to jest, mówię, rewelacja, nie? No te łapy podstawiłem i wiesz, podciągam ten samochód w górę. Podnoszę go, podnoszę. O Bóg zapłać, dobry człowieku. Patrz, co mam. Podnoszę ten samochód w górę, podnoszę, podnoszę. Wchodzę pod samochód, patrzę, a tam nie ma wału tego do napędu na tylne koła.
Co?
Patrzę z tyłu, na, nie ma mostu, nie ma nic, nie?
O kurde.
Mówię, to samochód z przednim napędem, nie? A kobicie ktoś go sprzedał, albo se jaja ze mnie robiła, że to jest awudziak.
No nie, chyba ktoś wkręcił tą panią.
<laughs> I tak patrzę, a pani mówi, panie, czy tam pod ten krawężnik, czy po... Ona po prostu to czuje. Ja mówię, dobra.
A jak zareagowała, jak ją... No...
Nie, już nie wyprowadzam jej z błędu. No mówię, kurde, może jakaś, jaka ukryta kamera, albo inna jagoda, albo kto.
A, kurde.
<laughs> Mówię, nie robię tego, nie?
Wała cię robiła, sprawdzała, czy się nabrałeś.
No i to taka, widzisz, to historia. Dobra, gadka szmatka, chodź, zaprogramujemy komputer, róbmy te.